Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj witam was wszystkich w moim odcinku. Ja jestem Yeti Games. W dzisiejszym odcinku mamy Minecraft e, solo. Będzie to e, sol, solóweczka, gramy solo. E, tutaj już możemy sobie stworzyć nasz świat, stwórz świat. Będzie się on nazywał Yeti e, Games. Dobrze, tu mam przetrwanie, wszystko jest dobrze. Stwórz, stworzymy nasz świat. Jeśli wam się filmik e, spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Następny odcinek, czyli jutro, będzie z farmi osiemnastki multiplayer z moim bratem. On, on e, potem przedstawi swoim nickiem. Tak więc jutro będzie wszystko. O, mam piękny świat. Zbieramy sobie naszą drewno. Ono nie musi być całkiem pozbierane, bo i tak tutaj się nie osiedlimy. Crafting, patyczki od razu stawiamy. Też możecie wbić do mojego kolegi BreakeR jeden, dwa, trzy. Podlinkuję wam kanał. Też z nim nagrywam z Minecrafta. Podlinkuję jego kanał. I pomóżmy mu dobić dziesięć, dziesięć, oj, trzydzieści subów. Do mnie dobijamy dziesięć subów, tak więc tak. O, już sobie zbieramy, zbierzemy już tak około pięć staka, kobla, coś takiego. Żeby wiecie, żebyś, żebyśmy mieli na wszystkie kilofy, na te wszystkie różne rzeczy. Jak przypominam, przypominam, to jest solo gra. Tutaj gramy solo. Możecie też pisać e, różne e, inne pomysły na jakieś gry mam nagrywać, op-, jakieś oprócz Minecrafta, bo głównymi grami na moim kanale będzie to H F S, Farming Simulator osiemnaście i Minecraft. Będzie seria z solóweczki. E, to właśnie będzie z, Minecraft będzie seria solo, a następną serią, seria długa, to będzie seria Już jestem, bo coś miałam małe przestery, ale już jestem. Dobrze, mam miecz. O nie, nie starczy mi patyczków, tak. Dobra, teraz sobie siekierka, łopatka i... Nie. I oczywiście kilof. O tak, tutaj sobie przełożymy to tu, to na trójeczkę, to na dwójeczkę i to tutaj. Dobra, dobra, to sobie tutaj zbieramy sobie e, nasze rzeczy. Już nie będę bo widać, jak widać, już jest cztery minuty. Wy tego nie widzicie, ale ja widzę na nagrywaniu. O, świnka jest sobie rumka. Szama. Już po ślinkę. Po ślince. Była ślinka, już jej nie ma. To tak zrobimy gdzieś po sześciu minut ten odcinek. O, krówka, krówka, krówka robi mu. Krówka robi. Poza, poza odcinkami trochę też sobie pogram, żeby na następny odcinek, nie wiem też jaki będzie plan. Um, I żeby pozbierać parę materiałów, żeby jak już było, to żeby było na odcinku, żebym nie musiał szukać. Po prostu, żeby was już nie zanudzać na tym odcinku, tylko, tylko, tylko już, żeby było. O, czyżbym widział wioskę? Czyżbym, czyżbym? Chyba tak, widzę piękną wioskę, proszę państwa. Wpiszcie w komentarzach, czy mamy się osiedlić. Bo tu widzę piękną wioseczkę, ale ładna. Ja już tu widzę, ludzie, wiel, ogromny taki mur. Ale tu będzie mur, ja. Ale tu będą mur. Ona owieczka. Ale ludzie, to owieczka na razie nie to było. W wiosce są łóżka. Cicho bądź. Witajcie, Andrzeje, Dudy, już. No gdzie uciekasz? Cześć, przywitaj się. Chodź, skrzyneczka. O, jabłuszka, to się przyda, to się przyda. Dobrze. Mamy jakąś książkę.
Pomału będziemy kończyć. O, cześć Andrzej. Pomału będziemy kończyć. W domku się osiedlimy. O, tutaj. I co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. To był pierwszy odcinek, taki bardziej pogadankowy. No, też. I możecie zostawić oczywiście łapkę w górę. I wszystkie tam social media. I właśnie dzięki wam w sumie za oglądanie. Na razie, cześć!